Pandora w mitologii greckiej była jedną z najbardziej zagadkowych i symbolicznych postaci, której historia do dziś budzi wiele emocji i interpretacji. Jej imię oznacza obdarzona wszelkimi darami, ponieważ każdy z bogów Olimpu przekazał jej coś wyjątkowego: piękno, wdzięk, inteligencję, a także umiejętności praktyczne i czarujący głos. Jednak tej hojności kryło się drugie dno, bowiem Pandora nie została stworzona z miłości do ludzkości, lecz jako narzędzie kary. Była ona bowiem częścią zemsty Zeusa na ludziach i na Prometeuszu, który ukradł ogień z Olimpu, dając go śmiertelnikom i w ten sposób podważając władzę samego króla bogów. Według mitu to Hefajstos, boski kowal i mistrz rzemiosła, ulepił Pandorę z gliny na rozkaz Zeusa. Atena nauczyła ją tkactwa, Afrodyta obdarzyła niezwykłym urokiem, Hermes dał jej spryt i umiejętność przekonywania, a inni bogowie dorzucali kolejne cechy, tworząc istotę doskonałą z pozoru, lecz niosącą ze sobą klątwę. Zeus wiedział, że ta kobieta stanie się przyczyną przemiany losu całej ludzkości. Pandora została podarowana Epimeteuszowi, bratu Prometeusza. Prometeusz, mądrzejszy i przezorniejszy, ostrzegał go, aby nigdy nie przyjmował darów od Zeusa, ponieważ każdy z nich kryje w sobie podstęp. Epimeteusz jednak, wierny swojemu imieniu oznaczającemu myślący po fakcie, dał się zwieść urokowi Pandory i poślubił ją. To właśnie wtedy rozpoczęła się historia tajemniczej puszki, a właściwie naczynia, które w greckim oryginale miało formę glinianego pitosa, dużego dzbana. Zeus przekazał Pandorze pojemnik, nakazując, aby nigdy go nie otwierała. Był to jednak dar pełen sprzeczności, ponieważ wraz z pięknem i talentami Pandorę otrzymała także ciekawość, boski pierwiastek, który miał stać się jej zgubą. Kobieta długo powstrzymywała się przed zajrzeniem do wnętrza naczynia, lecz ostatecznie jej pragnienie wiedzy zwyciężyło. Gdy uniosła wieko, ze środka wydostały się na świat wszystkie możliwe nieszczęścia, choroby, cierpienie, smutek, starość, zazdrość, wojna i śmierć. Do tej chwili ludzkość żyła w beztrosce, wolna od bólu i trosk, lecz od momentu otwarcia puszki świat ludzi zmienił się nieodwracalnie. Przerażona Pandora próbowała zamknąć naczynie, lecz było już za późno. Wszystkie nieszczęścia rozprzestrzeniły się po ziemi i nie mogły już zostać cofnięte. Na dnie jednak pozostało coś jeszcze – nadzieja. Gdy Pandorę ponownie zakryła dzban, tylko ona została uwięziona w środku i od tej pory towarzyszy ludziom jako jedyne pocieszenie wobec nieuchronnego cierpienia. Mitologowie do dziś spierają się, czy pozostawienie nadziei było darem Zeusa, który ulitował się nad ludzkością, czy kolejnym podstępem, mającym trzymać człowieka w złudzeniu i w ciągłym oczekiwaniu na lepsze jutro.
Historia Pandory miała ogromne znaczenie dla starożytnych Greków, ponieważ tłumaczyła źródło ludzkiego cierpienia. Była próbą odpowiedzi na pytanie, dlaczego życie pełne jest bólu i trudności, skoro bogowie stworzyli świat piękny i harmonijny. Jednocześnie była ostrzeżeniem przed pychą i nadmierną ciekawością, które prowadzą do zguby. Pandora stała się w kulturze symbolem zarówno zguby, jak i nadziei, a jej puszka metaforą tego, że ludzki los jest nierozerwalnie związany z cierpieniem, ale także z możliwością przetrwania dzięki wierze, że mimo wszystko życie ma sens. W opowieści o Pandorze splata się wiele wątków: zemsta Zeusa, lekkomyślność Epimeteusza, spryt Prometeusza i wreszcie kobieca ciekawość, która zmieniła bieg dziejów. Była ona pierwszą kobietą w mitologii greckiej, istotą, która z jednej strony wydawała się darem, a z drugiej klątwą. Jej historia pokazuje, jak w świecie bogów i ludzi granica między błogosławieństwem a przekleństwem bywa cienka i jak jeden czyn może na zawsze odmienić los całej ludzkości. Pandora i jej puszka do dziś są symbolem nie tylko w mitologii, ale i w kulturze światowej. Jej mit przekracza ramy starożytnej Grecji, stając się opowieścią uniwersalną o ciekawości, konsekwencjach czynów i wiecznej obecności nadziei, która nawet w obliczu największych tragedii pozostaje ostatnim schronieniem człowieka. Mit o Pandorze należy do tych opowieści mitologii greckiej, które na przestrzeni wieków zyskały niezwykle wiele interpretacji, od starożytnych wyjaśnień natury ludzkiego cierpienia po współczesne refleksje nad istotą ciekawości i pragnienia wiedzy. Już w antyku postać Pandory budziła wielkie emocje i była traktowana przede wszystkim jako źródło wszelkiego zła, które spadło na ludzkość. Dla Greków sprzed wielu wieków historia o pierwszej kobiecie miała charakter etiologiczny, czyli tłumaczyła, dlaczego człowiek doświadcza chorób, starości, bólu i śmierci. W poemacie Hezjoda Prace i Dnie Pandorę jawi się jako narzędzie zemsty Zeusa na Prometeuszu i ludziach. Zeus, rozgniewany kradzieżą ognia, kazał stworzyć kobietę piękną i obdarzoną niezwykłymi darami, lecz kryjącą w sobie zgubę. Pandora była dla Greków pierwszą z kobiet, a wraz z nią na ziemię zeszły troski i cierpienia, które wcześniej były nieznane. Samo otwarcie puszki, a właściwie dzbana, z którego uleciały choroby i nieszczęścia, miało symbolizować przełom, odejście ludzkości od złotego wieku beztroski i wejście w świat cierpienia, w którym człowiek musi zmagać się z losem. Dla starożytnych opowieść o Pandorze miała również wymiar moralny i społeczny.
Ukazywała kobiety jako istoty piękne, lecz zgubne, związane z pokusą i nieszczęściem. Grecy postrzegali w niej figurę ostrzegawczą, dowód na to, że ciekawość i lekkomyślność prowadzą do tragedii. Nie bez powodu Pandora została zestawiona z Epimeteuszem, który nie słuchał rad brata Prometeusza, razem symbolizowali lekkomyślność i brak przewidywania konsekwencji. Z biegiem czasu jednak mit ten zaczął być odczytywany na inne sposoby. Już w starożytności niektórzy filozofowie zastanawiali się nad tym, czy obecność nadziei na dnie naczynia jest przekleństwem, czy darem. Jedni uważali, że Zeus pozostawił nadzieję, aby człowiek nigdy nie przestał żyć złudzeniami, a więc aby cierpienie było jeszcze bardziej dojmujące. Inni interpretowali to jako akt łaski, dzięki któremu w obliczu wszystkich nieszczęść ludzie mogą przetrwać, zachowując wiarę w lepsze jutro. Już wówczas więc pojawiał się element refleksji nad dwoistością opowieści, czy Pandora naprawdę była tylko źródłem zła, czy też nieświadomym pośrednikiem między boską karą a ludzką nadzieją. W czasach współczesnych mit o Pandorze został odczytany na nowo przez badaczy, filozofów i psychologów. Dziś wielu z nich nie widzi w niej jedynie źródła klątwy, lecz raczej symbol ludzkiej natury. Pandorę uosabia ciekawość, cechę, która wprawdzie sprowadza na człowieka cierpienie, ale jednocześnie jest siłą napędową rozwoju. Jej gest otwarcia puszki można rozumieć jako metaforę pragnienia wiedzy, które zawsze niesie ze sobą konsekwencje. Podobnie jak w micie, tak i w historii ludzkości odkrycia naukowe czy przełomy cywilizacyjne mogą rodzić zarówno dobro, jak i zagrożenie. Współczesne interpretacje widzą w Pandorze nie tyle winowajczynię, ile symbol człowieka, który nie potrafi powstrzymać się od poznania i poszukiwania prawdy, nawet jeśli prowadzi to do cierpienia. Niektórzy badacze kultury podkreślają także, że Pandora była pierwszą kobietą w mitologii greckiej, a sposób, w jaki została przedstawiona, świadczy o starożytnych przekonaniach patriarchalnych. W antycznych tekstach jej historia służyła nie tylko do wyjaśnienia źródła nieszczęść, ale także do podkreślenia, że kobieta jest istotą podejrzaną, obciążoną winą i zdolną do sprowadzenia zguby na mężczyznę. Współczesne badania feministyczne reinterpretują Pandorę jako ofiarę manipulacji bogów, która została obdarzona cechami nie z własnej woli, lecz by wypełnić plan Zeusa. W tej perspektywie Pandora nie jest winna tragedii, lecz staje się symbolem niesprawiedliwości i obarczenia winą istoty, która nie miała wyboru. Mit o Pandorze nabiera też charakteru uniwersalnego w literaturze i sztuce współczesnej. Jej puszka staje się metaforą wszystkiego, co nieprzewidywalne i nieodwracalne, od odkryć naukowych po otwieranie zakazanych drzwi ludzkiej psychiki.
Psychologia interpretuje jej czyn jako archetypowy obraz nieposkromionej ciekawości, która może być destrukcyjna, ale także twórcza. Z kolei filozofia traktuje mit jako przypowieść o granicach wolnej woli, o tym, czy człowiek może powstrzymać się przed czynem, który z jednej strony przynosi zgubę, a z drugiej jest nieunikniony dla jego rozwoju. Widać więc wyraźnie, że opowieść o Pandorze nie jest jedynie prostą legendą o kobiecie, która sprowadziła na ziemię zło. To historia wielowymiarowa, w której od wieków odbija się stosunek człowieka do cierpienia, ciekawości, nadziei i wiedzy. Dla starożytnych Greków Pandora była karą i przyczyną zła, dla ludzi współczesnych staje się raczej obrazem ludzkiej kondycji, która jest pełna sprzeczności między dążeniem do wiedzy a nieuniknionym ponoszeniem konsekwencji. Dzięki temu jej mit nie traci na aktualności, a symboliczne znaczenie puszki Pandory wciąż pozostaje żywe w naszej kulturze, przypominając, że każdy akt poznania otwiera nie tylko drzwi do światła, lecz także do cienia.